Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, kto już w dzieciństwie wydawał się dziwnie dorosły, zbyt spokojny, zbyt odpowiedzialny, jakby nigdy nie miał prawa być po prostu dzieckiem? To zaczyna się cicho. Nikt nie zauważa tego. Od razu masz 7 lat i patrzysz w oczy rodzica, który się rozpada. Może to uzależnienie, może gniew, a może po prostu pusta cisza, kogoś zbyt złamanego. By się pojawić i bez słów coś kliknie w twoim małym umyśle. Jeśli ja tego nie utrzymam, nikt tego nie zrobi. Tak dziecko znika nie fizycznie, ale psychologicznie. Uśmiecha się więcej, płacze mniej, staje się emocjonalnym termostatem domu, staje się małym dorosłym na długo zanim jego umysł jest gotowy, a świat chwali je za to, jesteś taki dojrzały, jesteś taki odpowiedzialny, jesteś taki silny, ale nikt nigdy nie zatrzymuje się, żeby zapytać, jakim kosztem. To niewidzialny żal tych, którzy dorośli zbyt szybko, a skutki nie znikają, z wiekiem kształtują cię, podążają za tobą do relacji kariery, twojego poczucia wartości. A jeśli nie zrozumiesz, co się stało, spędzisz dorosłe życie, powtarzając wzorce przetrwania, które kiedyś cię uratowały, ale teraz powoli cię zabijają. Kiedy dzieci są zmuszone do emocjonalnego wspierania dorosłych, zamiast odwrotnie. Psychologowie nazywają to parentyfikacją. Dziecko staje się opiekunem, rozjemcą, terapeutą, obrońcą, to przewoduje mózg, tworzy hiperczujność, zawsze skanujesz niebezpieczeństwo, chodzisz po skorupkach od jajek, uczysz się, że miłość jest transakcją. Dajesz spokój i może oni dadzą ci bezpieczeństwo. Uczysz się, że twoje potrzeby są niebezpieczne, a ich są pilne, więc znikasz emocjonalnie. A na twoim miejscu rośnie wersja ciebie, która dobrze funkcjonuje. Stajesz się dobrym dzieckiem, cichym osiągaczem, przyjacielem, terapeutą, tym, który nigdy o nic nie prosi. I nosisz tę tożsamość tak przekonująco, że nawet ty zapominasz, że to maska, ale głęboko w środku coś boli, ponieważ wewnętrzne dziecko, które pochowałeś, wciąż tam jest, krzycząc cicho: dlaczego nikt mnie nie chronił? W miarę jak dorastasz, objawy stają się bardziej złożone, możesz stać się hiperniezależny. Odmawiasz pomocy, odpychasz ludzi lub nigdy nie czujesz się naprawdę bezpieczny w miłości. Możesz czuć się odrętwiały podczas szczęśliwych chwil, ponieważ radość wydaje się nieznana, niezasłużona, nawet niebezpieczna. Możesz mieć trudności z odpoczynkiem, Ponieważ produktywność jest jedynym sposobem, w jaki kiedykolwiek czułeś się godny, a najgorsze ze wszystkiego, możesz nawet nie zdawać sobie sprawy, że wciąż utknąłeś w trybie przetrwania, kiedy dysfunkcja jest normalizowana wcześnie. Twój układ nerwowy akceptuje chaos jako linię bazową. Bezruch wydaje się zły, spokój wydaje się podejrzany. Miłość wydaje się długiem, który będziesz musiał spłacić. Dlaczego jakiekolwiek dziecko dobrowolnie przyjęłoby tę rolę? Ponieważ dzieci zrobią wszystko dla przywiązania, nawet porzucą siebie. Wybór nigdy nie jest świadomy, to biologiczne. W braku bezpieczeństwa dziecko poświęca autentyczność dla przynależności. To inteligencja, to instynkt, ale tragedia jest taka. To, co cię wtedy uratowało, teraz cię więzi. Tak wielu z nas chodzi jako wysoko funkcjonujący dorośli z głęboko zaniedbanymi wewnętrznymi dziećmi ciągnącymi za sznurki. Osiągamy więcej, żeby zasłużyć na miłość, milczymy, żeby uniknąć porzucenia, opiekujemy się wszystkimi, ale potajemnie życzymy sobie, żeby ktoś po prostu zapytał, czy wszystko w porządku, a ta fantazja, że ktoś zauważy, że nie jesteś tak silny, jak udajesz, to jest niezaspokojona potrzeba dziecka, które nigdy nie mogło być dzieckiem. Pierwszy krok do uzdrowienia to świadkowanie. Ponieważ dopóki nie potwierdzisz tego, co się stało, będziesz nadal gaslightować siebie myślami takimi jak to nie było takie złe, inni mieli gorzej, wyszedłem w porządku. Ale w porządku to też maska. Więc co się dzieje z tym dzieckiem, kiedy dorasta? Stają się dorosłymi, którzy nigdy nie czują się bezpiecznie, nawet w spokojnych pokojach. Stają się kochankami, którzy nie mogą ufać miękkości. Stają się dawcami, którzy nie mogą otrzymywać. Stają się rodzajem ludzi, którzy przepraszają za płacz, wzdragają się na komplementy i mylą wyczerpanie z sukcesem. To koszt zbyt szybkiego dorastania, ale oto prawda. Nikt nie przyjdzie uratować dziecka, które pochowałeś. To ty musisz wrócić i trzymać je za rękę. To ty musisz powiedzieć to, czego nikt inny nigdy nie powiedział. Nie zasługiwałeś na to. Byłeś tylko dzieckiem. Możesz teraz odpocząć. To początek pracy z cieniem. Zwracanie się ku porzuconym częściom siebie i mówienie widzę cię teraz, słyszę cię teraz i nie odchodzę. To proces naprawczy i jest brutalny, ponieważ prosi cię, żebyś poczuł żal, na który nigdy nie miałeś czasu. Żebyś opłakiwał niewinność, którą straciłeś, chroniąc ludzi, którzy powinni byli cię chronić, ale ten żal to dowód, że się leczysz. Jedną z najpotężniejszych rzeczy, jakie możesz zrobić, jest zapytanie swojego wewnętrznego dziecka, Czego potrzebowałem wtedy, czego nigdy nie dostałem? Możesz usłyszeć odpowiedzi takie jak: potrzebowałem, żeby ktoś mi powiedział, że to nie moja wina. Potrzebowałem, żeby ktoś zapytał, jak się mam. Potrzebowałem bawić się, odpoczywać i śmiać się bez strachu. I powoli zaczynasz dawać te rzeczy sobie nie po to, żeby naprawić swoją przeszłość, ale żeby przestać ją przeżywać. Carljung powiedział kiedyś: nie ma świadomości bez bólu, ale praca z cieniem wymaga, żebyśmy stawili temu czoła. Wszystkiemu, zaniedbanemu, zawstydzonemu, przestraszonemu, złemu, ponieważ uzdrowienie polega na przypomnieniu sobie, kim byłeś, zanim świat powiedział ci, kim masz być. Więc jeśli jesteś kimś, kto dorósł zbyt szybko, wiedz to, twoja dojrzałość nigdy nie była problemem. Problemem było to, że nie miałeś wyboru, ale teraz masz, możesz wybrać miękkość, możesz wybrać odpoczynek. Możesz wybrać przestać zarządzać emocjami wszystkich innych i zacząć honorować swoje własne. Pozwól temu dziecku wrócić do domu, pozwól mu płakać, pozwól mu się bawić, pozwól mu w końcu zostać zobaczonym. Ponieważ nie jesteś złamany, stajesz się całością i może po raz pierwszy w końcu dorastasz we właściwy sposób, nie przez presję, nie przez strach, ale przez prawdę. Nigdy nie miałeś dzieciństwa, ale wciąż masz przyszłość i tym razem ty możesz ją napisać. Jeśli ten film dotknął czegoś w tobie, zostaw komentarz poniżej, podziel się swoją historią. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej treści o psychologii, traumie i uzdrawianiu. I pamiętaj, nie jesteś złamany, po prostu wciąż się uczysz, jak być dzieckiem, którego ci odmówiono.